Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winorośli. Mój ojciec jest zaś jest hodowcą winnej latorośli. Każdą gałązkę, która nie owocuje we mnie, odcina. Tę zaś, która rodzi owoce, oczyszcza, aby dawała mi jeszcze więcej. Wy już jesteście oczyszczeni dzięki nauce, którą wam przekazałem. Trwajcie we mnie, tak jak ja w was. Podobnie jak winna gałązka nie może owocować sama z siebie, gdy nie trwa w krzewie, tak też i wy. Jeśli nie będziecie trwać we mnie, ja jestem krzewem winorośli, a wy gałązkami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi obfity owoc, gdyż beze mnie nic nie możecie uczynić. Jeśli ktoś nie trwa we mnie, będzie odrzucony jak gałązki i uschnie. Zbiera się je, wrzuca w ogień i spala. Jeśli będziecie trwać we mnie i jeśli moja nauka będzie w was trwać, proście, a spełni się wszystko, cokolwiek tylko pragniecie. Przez to bowiem doznał chwały mój Ojciec, że przynosicie obfity owoc i jesteście moimi uczniami. Dzisiaj widzimy w tej Ewangelii piękny obraz. Mój Ojciec dozna chwały przez to, że przyniesiecie owoc. Gdy my się rozwijamy, gdy stajemy się bardziej żywi, pełniejsi miłości, pełniejsi człowieczeństwa, gdy zwyciężamy w naszym zmaganiu o sens, o piękno istnienia, nasz Bóg jaśnieje dumą, patrząc na swoje dzieci. Usłysz dzisiaj tę radosną nowinę. Gdy się rozwijasz, gdy ty się rozwijasz, gdy ty idziesz do przodu, to Bóg jest dumny z ciebie. I to jest dzisiaj dobra nowina dla nas. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.